Nic nie obstawiałem. Nie bawię się w obstawianie, bo przegrałem kurwa trochę siana. Nie chce mi się więcej tracić. Jebać, hazard. Za co dostał żółtą ten ziutek? Messi do domu? Jeżeli piszecie Messi do domu tylko dlatego, że kibicujecie Ronaldo, to kurwa on w porównaniu do, do tego Ronaldo coś robi w tych meczach. Chuja? No tak, po prostu zrobił kurwa, dał god podanie przy pierwszym golu, a i potem się strzelił z karniaczka drugiego. Bez kitu nic nie robi. Ronaldo za to zajebiście na ławeczce siedzi, kurwa, w klubie, z którego go wyjebali, w reprezentacji już nawet nie jest, kurwa, najlepszym napastnikiem. Goat.